Cześć siemanko, z tej strony HEZIK, dzisiaj widzimy się na G cztery Skins. Moi drodzy, ostatnio zrobiliśmy nawaję ze stu złotych, więc stwierdziłem, że musimy sobie tą nawaję zupgrade'ować. Więc ją sprzedałem, oczywiście mamy dwieście dwadzieścia cztery złote i chcemy zdobyć jakąś naprawdę taką koskę, powiedzmy czterysta pięćset złotych. W to dzisiaj celujemy. Czy nam się uda? Oczywiście zaraz się okaże. Kod promocyjny oczywiście, moi drodzy, HEZIK macie plus, plus pięć procent przy doładowaniu, ewentualnie wejdźcie sobie z pierwszej linki w opisie. Mi dzięki temu pomagacie, a wy możecie coś fajnego sobie ugrać. No i tak jak mówiłem, moi drodzy, lecimy oczywiście z upgrade'em naszej koski. Mam nadzieję, że rzeczywiście nam się coś fajnego dzisiaj uda zrobić, bo pasowałoby jakoś się odbić. O, Baskill, moi drodzy, to jest naprawdę dobry skin. Aha. O, powiem wam tak, myślałem, że Baskill jest o wiele droższy, ale Field Tested ewidentnie tylko dwadzieścia sześć złotych. No powiem wam szczerze, że akurat zaskoczyła mnie to cena, bo naprawdę liczyłem na takie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt takie co najmniej, ale jak widać, no niestety tak nie ma. Dobra, moi drodzy, no Hyper Beast no rzeczywiście byłby tutaj dobrą opcją, ale niestety jest A W P Phobos, która zabiera nam troszeczkę. Dobra, moi drodzy, nie zrobimy tak. Otworzymy sobie najdroższą skrzyneczkę z eventu, zaryzykujemy, bo jest, możemy tutaj dostać nawet skina za dwa sześćdziesiąt dziewięć, więc jest ryzyko, ale jest i zabawa. Może akurat coś fajnego rzeczywiście dropniemy i będzie prościej zupgrade'ować naszą kosę. To jest dobry drop w sumie. No nie. No, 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 no nie. No szczerze myślałem, że ten skin jest droższy. No, trochę zdałem się zbejtować tak na dobrą sprawę. Spróbujmy z Famasem pięć razy. Dawno tego nie otwierałem, a naprawdę niekiedy lubiało tutaj fajnym skinem zarzucić. No i no w sumie no fajnie zarzuciło, fajnie. Patrzcie, moi drodzy. No i złotówka straty, poważnie, skiny czerwone, tutaj fioletowe i, i, i strata. No, no jaja. Dobra, otwórzmy jeszcze raz, bo ja tu, to na przykład taki, o patrzcie, sto dwadzieścia złotych niebieski skin. Jest tu taki? Chyba go nie ma. No niestety go nie ma. Dobra, moi drodzy, nie będziemy dalej otwierać tej skrzynki, bo ewidentnie nie chce nam oddać. Spróbujmy sobie moją własną skrzynkę. E, pięć razy otworzymy. Pięć razy zobaczymy, czy moja skrzynka mi odda, moi drodzy. E, w sumie to zajebiście oddało, moi drodzy. pięćdziesiąt siedem złotych zysku. Dlaczego my więcej nie otwieramy tej skrzynki, jak dobrze mi tak daje? Nie no, bajka, moi drodzy. Ten redline co prawda dużo tutaj dał, bo pięćdziesiąt dwa złote, dobra, koks, nie powiem, że nie, zajebiście. Zobaczmy, jak to wygląda, moi drodzy, w praktyce, bo dwieście dwadzieścia, więc w sumie jesteśmy na zero, ale dobrze, że przynajmniej oddało tutaj na, na mojej skrzyneczce, bo jakby nie oddało tam nic, to prawdę mówiąc, to teraz bylibyśmy na mega stracie, a tak to zawsze coś mamy. czterdzieści sześć złotych wydajemy sobie tutaj i dostajemy wlepę, no za trzy dyszki, więc to już w plecy. Eee, kurczę pieczone. Dobra, spróbujmy sobie, moi drodzy, tutaj akurat troszeczkę ryzykownie, co prawda dwadzieścia pięć procent, lewa strona, może akurat, no nie, nie doleci.
Dobra, jeszcze raz zaryzykujemy, tylko troszeczkę tak mniej, bo tylko z jednego skinka i niestety nie oddaję, więc tutaj na pewno dwadzieścia pięć procent dalej nie będzie próbowane, no bo... No bo nie, no bo nie, no bo jakby oddało, to byśmy próbowali. Dobra, ładny U M, U S P i ten ładny U S P przynajmniej nam siada, więc o tyle dobrze, sześćdziesiąt jeden złotych, coś tam odbyliśmy. I to, co tutaj chciałbym zrobić, moi drodzy, w tym momencie, ja bym chciał sobie coś tutaj nadrobić naszych pieniędzy. Dobrze, fajnie, teraz dobrze, że zmieniłem, akurat strona lewa. Mm. Jak to wygląda, moi drodzy? No wygląda to tak średnio, bym powiedział. Spróbujmy sobie tego akacza na... Zaryzykujemy, moi drodzy, czterdzieści procent, prawa strona. O dziwo siada, o dziwo siada, więc o tyle dobrze. Więc tutaj już, moi drodzy, tak na dobrą sprawę, koska za pięćset na pięćdziesięciu procentach jest tutaj możliwa. dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych mamy i moi drodzy, tylko co tu zrobić? Naprawdę nie mam pojęcia. Niby lewa, niby prawa, niby lewa, niby prawa, ale zrobimy sobie to na lewej, moi drodzy. No i dało prawą jak na złość. Nie, no, no teraz to zawie-, no, za-, zawiodłem się, szczerze mówiąc, no bo naprawdę liczyłem, że to akurat siądzie. Naprawdę zajebisty byłby to upgrade koski, tak na dobrą sprawę, moi drodzy, no bo nie oszukujmy się, z dwustu złotych zrobić pięćset, no to jest bardzo dobry wynik, no ale jak widzicie, no niestety dzisiaj się nie udało, a ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do kolejnego. Siema!